Detektyw Łodyga, w czym mogę pomóc?
Detektywie Łodygo, mamy trzęsienie ziemi w salonie. Niech nam pan pomoże!
Trzęsienie ziemi w salonie?
Detektywie, to strasznie wielkie trzęsienie! Szybko, bo będą ofiary!
Nie traćmy czasu! Odcinek czwarty. Trzęsienie ziemi w salonie. A! Co tu się stało? Gdzie jest Franek?
Siedzi pod ziemią, przeprowadza eksperyment.
Widziałaś, jak mocno trzęsło? To było prawdziwe trzęsienie ziemi. Strasznie się zmęczyłem.
Biedne domki.
Zaraz, zaraz. Czy ja dobrze rozumiem? Chcieliście wywołać trzęsienie ziemi w tym kartonie? Hmm, to bardzo interesujące.
No, dwa razy w tygodniu mamy obowiązkowy basen. Poczekaj chwilę. Mieliście wyrzucić ten karton i posprzątać salon. Babcia niedługo przyjdzie obejrzeć nasze mieszkanie.
Ale my sprawdzamy, dlaczego ziemia się trzęsie.
Ja w waszym wieku z zachwytem malowałam szlaczki.
My wolimy
Eksperymenty!
I bardzo dobrze. Poeksperymentujecie ze szczotką. Może zdążycie, nim babcia przyjdzie. Już jestem.
No dobrze. O, o. Opowiedzcie wszystko od początku.
Zuzia trzęsła się rano ze strachu.
Bo nie nauczyła się na dzisiaj o trzęsieniu ziemi. Tata jej tłumaczył, że ziemia trzęsie się od środka.
Aha, i tata miał rację. Trzęsienie ziemi ma swoje źródło głęboko pod ziemią.
Postanowiliśmy to sprawdzić.
Ale y, co dokładnie sprawdzić?
Skąd się bierze prawdziwe trzęsienie ziemi?
Aha.
Nasza ziemia zatrzęsła się dopiero, gdy Franek wszedł do kartonu i zaczął się poruszać.
<laughs> Byliście już krok od rozwiązania zagadki. Ale może wyjaśnię wam wszystko od początku. Takie trzęsienie ziemi to potwornie potworzasta katastrofa. Posłuchajcie. Dlaczego ziemia się trzęsie? Kiedy przekroimy jabłko na dwie połowy i przyjrzymy się dokładnie jego wnętrzu, widzimy, z ilu warstw się składa. Na wierzchu jest skórka, następnie miąższ owocu, a w samym środku gniazdo jabłka z nasionami. Podobnie jak jabłko, ziemia również składa się z kilku warstw. Warstwa tuż pod powierzchnią to skorupa ziemska, czyli skórka jabłka. Pod nią znajduje się płaszcz ziemi, w miejscu, gdzie jabłko ma miąższ. Warstwa w samym środku ziemi to jądro ziemi, a w naszym jabłku jest to gniazdko. Jeżeli spojrzymy na Ziemię z kosmosu, widzimy lądy i oceany. Pod nimi znajduje się warstwa ziemi zwana skorupą ziemską. Skorupa ziemska jest zbudowana z ogromnych płyt skalnych. Te płyty przypominają popękaną skorupę jajka.
Płyty w skorupie ziemskiej ciągle się poruszają. To dlatego, że pod nimi znajduje się gorąca, płynna magma. Trzęsienie ziemi następuje na przykład wtedy, kiedy dwie płyty tektoniczne w skorupie ziemskiej zbliżają się do siebie i zaczynają trzeć krawędziami. Na powierzchni ziemi powstają wówczas wstrząsy. Niektóre z nich to właśnie niebezpieczne trzęsienia ziemi. Podczas silnego trzęsienia ziemi mogą tworzyć się szczeliny na drogach. Wysokie domy w miastach mogą się bardzo uszkodzić. Takie uszkodzone budynki stanowią duże zagrożenie. Najbezpieczniej jest się wtedy schować pod czymś, na przykład pod stołem.
Czy trzęsienie ziemi można przewidzieć?
Naukowcy wiedzą, gdzie może wystąpić trzęsienie ziemi, ale trudno jest im przewidzieć, kiedy to się stanie. Na szczęście w Polsce trzęsienia ziemi zdarzają się rzadko.
Ale nasze trzęsienie ziemi w kartonie nie było prawdziwe.
Chyba wiem dlaczego. Żeby było prawdziwe trzęsienie ziemi, muszą się ze sobą zetrzeć dwie płyty tektoniczne.
Mm, masz rację, Olu. Jeśli macie ochotę, zrobimy eksperyment i zobaczymy, jak to jest z tym trzęsieniem ziemi.
Super!
Potrzebujemy trochę ciastoliny, wałek, dwie kuchenne deski o tej samej grubości i wykałaczkę. Ale najpierw posprzątajmy tu trochę.
Chyba mamy już wszystko.
Kto rozwałkuje ciastolinę?
Ja chcę!
W takim razie ułóżmy deseczki ciasno przy sobie na stole. Olu, ty możesz je trzymać, a ty, Franku, rozgnieć najpierw masę na desce. Mm. A teraz proszę ją rozwałkuj.
Tak dobrze, detektywie?
Mm. Jeszcze trochę. Musi powstać placek, który mocno przylega do desek.
Trzyma się mocno, detektywie.
Możesz teraz narysować drogę w poprzek linii, gdzie stykają się deski.
Mam pomysł, detektywie!
Co to?
To będzie wieżowiec i samochody mieszkańców.
A ja zrobiłam drzewko.
Poruszajcie teraz deskami w przeciwne strony, tylko delikatnie.
Zobacz, Franek, droga pęka. Samochody już tędy nie przejadą.
Jak podczas prawdziwego trzęsienia ziemi.
Już rozumiem, detektywie. Nasze dwie deski to dwie płyty tektoniczne skorupy ziemskiej. Mhm. Kiedy trą o siebie, na powierzchni powstaje trzęsienie ziemi.
To dlatego tata powiedział, że ziemia trzęsie się od środka.
Tak, cieszę się, że wszystko jest już dla was jasne. Widzieliśmy dzisiaj, jak powstaje trzęsienie ziemi. Wykorzystaliśmy ciastolinę, kuchenne deski i wałek. Mam nadzieję, że i wy przeprowadzicie taki eksperyment, żeby samemu sprawdzić, jak to jest z tym trzęsieniem ziemi.
Aha.
Detektyw Łodyga, w czym mogę pomóc?
Detektywie Łodygo, Franek zaraz zje całą lawinę. Niech pan pomoże.
Zje lawinę? Aaa!
Jak tak dalej pójdzie, to nic nie zostanie z naszej lawiny.
Może uda się ją jeszcze uratować. Gdzie jest ta lawina?
Szybko do kuchni, detektywie!
Odcinek szósty. Jak smakuje lawina? Stop!
Ja tylko próbuję, jak smakuje.
Dzisiaj nie jest słodyczowy dzień. Nie wolno nam jeść słodyczy.
To bardzo dobrze, że nie jecie słodyczy każdego dnia. Od nadmiaru słodyczy psują się zęby.
Ale lawiny z cukru pudru wolno nam robić.
Na pewno wolno? Dla dobra nauki niech wam będzie, ale muszę się temu przyjrzeć z bliska.
Chcieliśmy sprawdzić, jak spada lawina.
Ale coś nam nie wyszło.
To ciekawe, to bardzo ciekawe. I jakie... E?
To kina? Poczekaj chwilę. No i co wy wyprawiacie?
Sprawdzamy, jak działa lawina.
Przecież to cukier puder. Dzisiaj nie jest słodyczowy dzień.
Wiemy.
Ciekawe, co na to mama powie.
Przecież wyjechała.
Ale dzisiaj wraca. Będzie w domu za godzinę, więc bierzcie się za sprzątanie. Już jestem.
Ale dlaczego właściwie chcecie wiedzieć, jak powstaje lawina?
Dzisiaj rano tata zapytał Zuzię, kim chce zostać w przyszłości.
Zuzia powiedziała, że chce zostać ratownikiem górskim.
Będzie ratować ludzi, gdy spadnie lawina.
Tata mówił, że lawiny są niebezpieczne.
Mm.
Dlatego chcieliśmy sprawdzić, jak powstają.
Mm.
To bardzo dobry pomysł. Jeśli chcecie, opowiem wam o lawinach. Taka lawina w górach to potwornie potworzasta katastrofa. Posłuchajcie. Kiedy powstają śnieżne lawiny? Kochany wróbelku, góry są przepiękne. Wszędzie leży mnóstwo śniegu. Wielkie śnieżne czapy przykrywają górskie szczyty. Od rana do nocy jeżdżę na nartach. Pozdrawiam, twój przyjaciel Łodyga. W wysokich górach temperatury są dużo niższe niż w dolinach. Dlatego śnieg leży tu niemal przez cały rok. Na szczytach nie rosną też drzewa, gdyż wieje silny wiatr, a warstwa gleby jest za cienka, by mogły zapuścić korzenie. Śnieg może osunąć się ze zbocza góry. Pędzi wtedy w dół, pociągając za sobą kolejne jego masy. Ten spadający ze stoku z dużą prędkością śnieg nazywamy lawiną. Na górskich szczytach śnieg zalega w kilku warstwach. Warstwy niższe to mocno zbity śnieg, który spadł wcześniej. Leży tu już długo, więc jego płatki zdążyły zbić się ze sobą w tak twardą masę, że nie sposób je rozdzielić. Na tę zbitą masę śniegu spada świeży śnieg. Jego płatki potrzebują kilku tygodni, żeby mocno przykleić się do twardej warstwy, która leży niżej. Nim to nastąpi, warstwa świeżego śniegu może łatwo zsunąć się z górskiego szczytu, tworząc lawinę. Lawiny śnieżne spadają, kiedy wierzchnia warstwa śniegu jest zbyt ciężka. Często ich przyczyną jest wysoka temperatura. Śnieg zaczyna wtedy topnieć, a kiedy staje się mokry i ciężki, spływa w dół. Lawinę mogą wywołać także narciarze, gdy zjeżdżają szybko po nieubitym śniegu. To bardzo niebezpieczne. Czasem lawinę może wywołać hałas, na przykład głośne krzyki. Ratownicy górscy są wyszkoleni w przeszukiwaniu terenów zasypanych śniegiem. Przybywają z pomocą, gdy ludziom grozi niebezpieczeństwo. Często towarzyszą im specjalnie przygotowane psy, które mają świetny węch i potrafią szybko kopać tunele w śniegu. Podczas akcji ratowniczej psy są bardzo pomocne.
Uczyliśmy się w przedszkolu, że w górach nie można krzyczeć, bo może spaść lawina.
I wolno zjeżdżać tylko po oznakowanych szlakach.
Hmm? To dobrze, że o tym pamiętacie.
Wiem, dlaczego nasza lawina nie spadała, bo nasz śnieg nie miał się po czym zsuwać.
Masz rację, właśnie o to chodzi.
Pomoże nam pan z tym eksperymentem, detektywie?
Oczywiście. Olu, ty poszukaj wiórki kokosowe.
A ty, Franku, podaj mi proszę tę dużą drewnianą deskę do krojenia. Potrzebujemy też łyżkę do zupy, miseczkę i małe sitko. Najpierw przesiejemy cukier puder przez sitko do miseczki.
To będzie nasz puszysty śnieg?
Tak. Olu, przesiany cukier puder przełóż na deskę i ubij go dobrze łyżką.
To jest śnieg, który spadł wcześniej, a teraz leży ubity na stoku.
Postawcie teraz deskę pod kątem. Widzicie?
Mhm. Ubita warstwa śniegu trzyma się bardzo mocno i nie chce wcale spaść.
A teraz spadają nowe płatki śniegu.
Widać, że niektóre płatki zatrzymują się na twardej warstwie. A co się stanie, gdy spadnie więcej śniegu?
Kiedy spadnie więcej śniegu, wiórki nie mają gdzie się przyczepić. Są sypkie i spadają jak lawina.
Mhm. Tak właśnie powstają lawiny. Dzisiaj zobaczyliśmy, jak powstaje lawina. Przeprowadziliśmy eksperyment z cukrem pudrem i wiórkami kokosowymi. Koniecznie wypróbujcie go sami, a po skończonym eksperymencie możecie dodać wiórki i cukier puder do białego serka i rozsmarować na kanapki. Wyjdzie z tego przepyszny podwieczorek. Smacznego!